Kiedyś jechałem samochodem i przez przypadek przekroczyłem prędkość. Zdarzyło się kiedyś komuś przez przypadek przekroczyć prędkość? Ach, ta drogówka ma się z nami. I pamiętam, że wyszło tak, że zrobili zdjęcie rejestracji, ale nie wiedzieli, kto prowadził. I wiecie, co wtedy przychodzi za mandat? Wtedy mandat przychodzi taki, z karteczką do uzupełnienia, kto prowadził. Samochód jest zarejestrowany na kogoś, a więc do tego kogoś wysyłają liścik i mówią, twoim samochodem ktoś jechał, przekroczył prędkość, podlega to karze, podlega to konsekwencjom, więc tam jest wolne pole i wpisz imię i nazwisko, datę urodzenia, PESEL, wszystkie dane osoby, która prowadziła w tym momencie samochód. I ja miałem dosyć dużo punktów, bo kilka razy przypadkowo przekroczyłem prędkość. I mówię do mamy, mama, może ty byś chciała sobie zmienić stan konta punktowy. A mama mówi, nie, bo my tak nie żyjemy. Żyjemy z zasadami, zasad nie łamiemy. Mówię, tata, zanim wypowiedziałem pytanie, powiedział, nie ma opcji. Brat też nie był chętny, bo on też kilka razy przypadkowo przekroczył prędkość. Więc musiałem zmierzyć się z tym, że od konsekwencji nie ucieknę. I zgadnij co? Potrzebowałem wypisać tam swoje dane i przyjąć zapłatę, przyjąć konsekwencje, przyjąć karę za postępowanie, którego się dopuściłem. I widzisz, kiedy żyjesz, to ciągle wpisywane są rzeczy. I nie chodzi o uczynki dobre, złe, ponieważ twoja kartka jest wypełniona przy twoich narodzinach. Wiesz, jaki jest problem? Że ludzie myślą, że jeżeli nie przekroczą jakiejś linii, którą sami sobie wymyślili, to są po dobrej stronie mocy i że Bóg ich takich zaakceptuje, że oni są dobrzy, a do piekła idą źli. Nie, do piekła nie idą źli. Do piekła idą wszyscy, na których ciąży kara i jeżeli ktoś tej kary nie wziął na siebie, idą do piekła. Nie wiem, jakie książki czytasz, ale Biblia mi mówi wyraźnie, że jeżeli kara nie zostanie zapłacona przez kogoś, to ja ją zapłacę, a zapłatą za grzech jest śmierć. Mogę sobie chodzić do kościółka, mogę sobie dawać na tacę lub w wersji protestanckiej do koszyka. Nieważne, co będę robił. Jeżeli będę robił różne ceregiele, ceremonie i różne inne rzeczy, ale jeżeli wyrok na mnie ciąży, to od niego nie ucieknę i od wyroku nie ucieka się przez to, że przyjdę w niedzielę do kościoła.
I teraz co się dzieje? Jezus przychodzi na świat 2000 lat temu. Rodzi się i wszyscy dzisiaj w naszym kraju, który określa się za kraj wierzący w Boga, mówią, my wiemy, dlaczego Jezus przyszedł i regułkę wyśpiewają, aby umrzeć za nasze grzechy. Ale co to w praktyce oznacza? Jezus przyszedł na ziemię po to, aby umrzeć na krzyżu. Po co? Aby wziąć na siebie karę, która ciąży na ludzkości. Ponieważ On nie może zmienić zasad gry. Zasady gry są proste. Zapłata za grzech to śmierć. Ktoś musi znaleźć się na kwitach. Moja mama nie chciała, mój tata nie chciał. Kto zapłaci cenę, kto przyjmie wyrok za moje grzechy? I Jezus przychodzi i umiera śmiercią tragiczną. Jest ukrzyżowany. I kiedy czytasz Biblię, dowiadujesz się, że Jezus umarł po to, aby być ofiarą przebłagalną za grzechy ludzi. I teraz On umiera za wszystkich. Ale to nie oznacza, że wszyscy są zwolnieni z podlegającej im karze. Ponieważ pewnego wieczora przychodzi do Jezusa Nikodem. To jest opisane w Biblii. I ten Nikodem to człowiek, który jest oczytany Torę. Wtedy nie mieli Biblii, mieli Torę. Tora w jednym palcu. I on mówi: Jezu, co trzeba zrobić, żeby iść do nieba? A Jezus, sam Jezus, mówi tak. Musisz minimum 3 razy w tygodniu chodzić do kościoła. Nie, tego nie powiedział. Powiedział, musisz modlić się co wieczór przed snem. Nie powiedział tego. Powiedział, jeśli się, tak brzmi odpowiedź Jezusa, jeśli się ktoś nie narodzi na nowo, nie może ujrzeć Królestwa Bożego. A więc warunkiem pojednania się z Bogiem, warunkiem do tego, aby kara, która ciąży nad twoim życiem za grzechy, mogła pójść na konto krzyża i Jezusa, a nie na twoje konto, jest to, że ty znajdujesz się w miejscu wyboru, bo życie jest sztuką wyborów i znajdujesz się w miejscu decyzji w swoim życiu, w którym to chcesz pojednać się z Bogiem, innymi słowy, się na nowo narodzić. I Nikodem drapie się w głowę i mówi do Jezusa, jakże ponownie człowiek może powrócić, wejść do łona matki swojej?
A Jezus mówi, nie, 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 Nikodem. Zostaw, to jest, coś z ciała się urodziło, ciałem jest. Musisz narodzić się na nowo z ducha. A jak to zrobić? Odpowiedź jest w liście świętego Pawła do Rzymian w 10 rozdziale, 9 wersecie. Jeśli ustami wyznasz Pana Jezusa i uwierzysz w sercu swoim, że Bóg wskrzesił Go z martwych, będziesz zbawiony. A więc widzisz, to jest moment, halleluja, oddajmy Bogu oklaski. A więc widzisz, ja mogłem chodzić z moją żoną na randki, mogłem chodzić do restauracji, mogłem siedzieć z nią w romantycznej restauracji, patrząc sobie w oczy, ale to wszystko nie oznacza, że jesteśmy w związku małżeńskim. Ludzie dzisiaj ze sobą mieszkają bez ślubu, żyją jak małżeństwo, ale nie są w związku małżeńskim. I teraz do czego zmierzam? Zmierzam do tego, że ty możesz chodzić całe życie do kościoła, możesz wierzyć, że Bóg jest, możesz nawet jak ci zając przed maskę na drogę wyskoczy, krzyknąć o Jezus. Możesz w grudniu wyciągać Biblię i czytać o narodzeniu Pana Jezusa. Możesz nawet nosić srebrny, a jak jesteś radykalny, to złoty krzyżyk na klacie. To zupełnie nie oznacza, że jesteś jedno z Bogiem. Ponieważ bycie jedno z Bogiem to jest wejście w przymierze. Skąd znamy słowo przymierze? Znamy słowo przymierze z zawarcia związku małżeńskiego. Przymierze małżeńskie. Ja mogę schodzić z Sarą, tak ma na imię moja żona, mogę z nią być na randkach, mogę ją przytulać, miziać po jej czarniutkich włoskach, ale to nie oznacza, że jesteśmy w związku małżeńskim. I stajemy w dniu decyzji i wchodzimy w związek małżeński, w przymierze małżeńskie i od tego momentu jesteśmy jednym ciałem, mówi Biblia. Od tego momentu jesteśmy jedno, jesteśmy w przymierzu. I widzisz, ty możesz wierzyć, że Bóg jest, ty możesz wierzyć, że Bóg jest łaskawy, ty możesz śpiewać dla Niego piosenki, ale jeżeli nie wejdziesz z Nim w przymierze, to między wami jeszcze się nic nie wydarzyło. I tylko będąc w przymierzu z Jezusem, w przymierzu z Bogiem Ojcem, przez to, co zrobił Jezus, wtedy dopiero kara jest ściągnięta z twojego życia i jest na krzyżu.
I wielu ludzi, kiedy zapytasz, czy po śmierci idziesz do nieba, oni ci mówią, a no wiesz, kto to wie. No fajnie by było, gdybyś wiedział. Bo ten dzień nadchodzi, mój drogi przyjacielu. Myślisz sobie, mam 20 lat, mam 30 lat, a może masz 60, ale jesz suplementy i myślisz, że będziesz żyć wiecznie. Ten dzień się zbliża, my friend. Nie uciekniesz od niego. I co wtedy? Poświęcamy czasami 20 lat nauki na to, żeby mieć jakiś tytuł przed nazwiskiem i nie podważam tego i nie mówię, że to jest złe. A nie poświęcisz odpowiedniej ilości czasu, żeby upewnić się, co z tobą będzie po śmierci na całą wieczność? Jeżeli w twojej głowie jest odpowiedź, a pożyjemy, zobaczymy, a umrzemy, to się przekonamy, jesteś nierozważnym człowiekiem. Zacznij być rozważny i dbać o swoje życie. Jesteś cenny, nie pogardzaj swoim życiem. Nie żyjesz z przypadku. Ty nie jesteś pomysłem twojej mamy. Nie jesteś pomysłem twojego taty. Jesteś Bożym pomysłem. Jesteś Bożym pomysłem. Nie zrobili się ludzie z wybuchu. Nie huknął meteoryt i przez miliony lat nie przemieniały się robaki w dinozaury, później w małpy, a później powstał Jakub. Chcecie mi powiedzieć, że moja piękna latynoska żona jest z małpy? Że to jest majstersztyk nieba. To nie mogło być przez wybuch. A więc Bóg nas stworzył i Bóg chce ciebie odzyskać ze szpon grzechu i ze szpon śmierci. A więc pytanie jest takie, czy jesteś gotowy, aby odcięło ci dopływ powietrza, aby przestało ci bić serce? I czy jesteś gotowy na to, co jest po drugiej stronie? Ponieważ Biblia mówi, że wiara jest pewnością. Wiara jest pewnością. Będę z tobą szczery. Jestem pewien na 150%, że jeżeli dziś byś mnie odstrzelił, ale nie radzę, bo z Bogiem zadrzesz. Ale jeżeli byś mnie dziś odstrzelił, 150% gwarancji, że idę do nieba. I teraz zaskoczę was. Nie dlatego, że jestem pastorem, nie dlatego, że do mikrofonu mówię do tysięcy ludzi na całym świecie i wyglądam na pobożnego faceta. Znaczy trudno to uznać, że wyglądam na pobożnego, ale Bóg patrzy na szczęście na serce. I teraz to, dlaczego ja jestem pewien, ktoś powie, arogancki gnojek. Kto tak może być pewien? Sam Bóg oceni. Nie, nie. Wiesz, co Biblia mówi? Że jeżeli ja przychodzę do Niego I pokutuje. Pokuta to nie jest, Panie, pobij mnie za to, co zrobiłem. Pokuta to jest decyzja o odwróceniu się od stylu życia, w jakim żyjesz, czyli w stylu życia bezbożnym, ignorowania Boga, nie traktowania Go jako naprawdę Pana Panów, Króla Królów, który będzie królem twojego życia. Jeżeli chcesz odwrócić się od swojego grzesznego życia, jeżeli chcesz wrócić do Niego, i Biblia mówi, że jeżeli swoimi ustami wyznasz, a w sercu uwierzysz, będziesz zbawiony. Nie zagasisz tego krzyku rozpaczy. Te miejsce ma tak specyficzny kształt. Te puste pole w twoim wnętrzu ma tak specyficzny kształt, że jest tylko jedna opcja, aby to miejsce wypełnić. Jest tylko jedna osoba, która pasuje do tego miejsca. Jest to osoba Jezusa Chrystusa. Nie znajdziesz nic w tym świecie, co zaspokoi twoją duszę. Nie znajdziesz żadnej miłości w tym świecie. Bo prawdziwa miłość, Biblia mówi, że Bóg jest miłością. A więc wiem i czuję to. Jestem przekonany, że Bóg puka teraz do twojego serca. Puka do twojego serca. I Biblia mówi, że każdy, kto będzie wzywał imienia Pana, każdy, kto będzie wzywał, oznacza to, że zbawienie jest dla wszystkich. I może czujesz w swoim sercu pragnienie, że chcesz oddać życie Bogu, że chcesz zmienić coś w swoim życiu, a może już kiedyś na takim spotkaniu byłeś i w sumie nic to nie dało, bo i tak po wyjściu poszedłeś w swoje. Ale wierzę, że są tu osoby, które chcą wrócić w ramiona Boga. I chciałbym teraz, aby te osoby, wszyscy niech mają zamknięte oczy, które czują, że to przesłanie było adresowane do ciebie. Nie od Jakuba Kamińskiego, zapomnij o mnie. Jestem tak samo potrzebujący Boga jak ty. Ale jeżeli czujesz, że to Bóg się o ciebie upomina i to Bóg chce zaspokoić twoje wnętrze i to Bóg się o ciebie upomina i to On ściga cię swoją miłością. Jeżeli to odbierasz, to chciałbym, żebyś podniósł swoją rękę, nie dla mnie, ale dla Jezusa. Podnieś swoją rękę i powiedz: Jezu, tutaj jestem. Tutaj jestem. Potrzebuję Ciebie. Panie, nie poradzę sobie sam.
Poproszę, aby wszyscy na sali wstali na swoje stopy. Zrobimy coś niesamowitego. Chciałbym, abyście wszyscy, kochani, którzy podnieśliście swoje ręce, abyście wyszli tu do przodu. Chciałbym się z wami pomodlić. W tej modlitwie, w której jest napisane, jeśli ustami swoimi wyznasz, zbawiony będziesz. Jeśli jesteś taką osobą, proszę cię, abyś przyszedł tu do przodu. Przyjdźcie tutaj do przodu. Śmiało. Śmiało. Halleluja. Halleluja. To jest wasz dzień. To jest wasz dzień. Śmiało. Przyjdźmy wszyscy. Nie zostajmy w blokach. Tu są osoby z grupy modlitwy. Przesuńcie się proszę trochę na bok, żeby wszyscy, którzy wychodzą do przodu, mogli wyjść. Śmiało, zabijmy brawo dla tą decyzję. Halleluja. Halleluja. Niebo nie jest za małe. Biblia mówi, że dla każdego jest przygotowywane mieszkanie. Mieszkanie w niebie. Sam Jezus przygotowuje nam mieszkanie. I On nie chce, aby to mieszkanie było puste. On robi je dla ciebie. Ale warunkiem jest twój dzień wyboru, decyzji, w którym chcesz powiedzieć: Panie Jezu, Panie Jezu, to jest ten dzień. To jest mój dzień przełomu, w którym ja chcę wrócić do Ciebie. I chciałbym was prosić teraz o jedną bardzo ważną rzecz. Ponieważ to, co się dokonuje teraz, nie jest między tobą a mną, to jest między tobą a Bogiem. Dlatego jeżeli mogę cię prosić i czujesz się z tym komfortowo, jeżeli nie, jest okej. Proszę, żebyś zamknął, zamknęła swoje oczy. Dlatego jeżeli nie, jest okej, zostań z otwartymi. Biblia mówi, jeżeli w sercu swoim uwierzysz, że Bóg wskrzesił Jezusa z martwych i jeżeli ustami swoimi wyznasz, zbawiony będziesz. Wyznanie ustami jest rezultatem tego, w co wierzysz w swoim sercu. Wyznanie ustami jest rezultatem tego, w co wierzysz w swoim sercu. A więc jeżeli wierzysz w to, że Jezus naprawdę umarł za ciebie na krzyżu, zapłacił za ciebie tą karę, umarł po to, abyś ty nie musiał umierać, abyś nie musiała umierać. Jeżeli w to wierzysz, to chciałbym cię prosić, dlatego że tak przedstawia to Biblia, abyś mógł ustami swoimi to wyznać. Co to oznacza? Oznacza to modlitwę. I chciałbym poprowadzić was w tej modlitwie, w której ja już widzę, jak Pan was dotyka, to jest piękne. Niektórzy z was jeszcze zanim się modlimy, już dotykani jesteście przez Pana.
Chciałbym, abyście teraz mogli wypowiedzieć tą modlitwę. Abyśmy nie wstydzili się. Setki osób wyszły do przodu. Więc nie ma jednej osoby, która będzie się cicho modlić, a wszyscy będą słuchać. Chciałbym, abyście wszyscy ze mną powtórzyli tą modlitwę. Ja będę mówił ją bardzo powoli, ponieważ chciałbym, aby każdy z was ważył to, co będzie mówione. I tak samo jak teraz mówię do osób na sali, mówię też do osób, które są z nami online, ponieważ tysiące ludzi ogląda nas online. To samo Jezus chce zrobić dla ciebie w twoim życiu. Jeżeli to oglądasz w swoim domu, oglądasz to w tramwaju, w autobusie, a może w bezradności, wyraźnie czuję i widzę, że jesteś osobą w swoim domu, która chce skończyć ze swoim życiem, która chce popełnić samobójstwo. Nie jest to przypadek, że oglądasz tą transmisję, ponieważ Jezus dzisiaj przychodzi z ratunkiem do twojego życia. Dlatego, kochani, zamknijmy swoje oczy i powtórzmy tą modlitwę. Powiedz: Panie Jezu, wiem, że możecie zrobić to lepiej. Chciałbym, żebyśmy powiedzieli to jeszcze raz, a cała hala niech wspomoże tych, którzy są tu z przodu. Panie Jezu, dziękuję Ci, że za mnie umarłeś. Nie musiałeś tego robić. Nie należało się Ci to. Ale zrobiłeś to dla mnie. Umarłeś za mnie, abym ja nie musiał umierać. Panie, ja przepraszam za moje życie. Wybacz mi mój grzech, moje nieposłuszeństwo Tobie, moją rebelię względem Ciebie, Jezu. Przychodzę dziś do Ciebie, Panie Jezu, i proszę Cię, abyś mi wybaczył. Ja zapraszam Cię do mojego życia, abyś stał się moim Panem i moim Królem. Powierzam Ci moje życie. Dziękuję Ci, Boże Ojcze, że po śmierci ujrzę Ciebie w niebie, ponieważ Twój Syn Jezus zapłacił cenę i moje grzechy są mi wybaczone. Od dzisiaj jestem Twój, a Ty jesteś mój.
Jeżeli się z tym zgadzasz, to powiedz amen. Halleluja.
Cześć! Cieszę się, że tutaj jesteś. Wierzę, że to przesłanie przyniosło nowe rzeczy do Twojego życia. Zachęcam Cię do subskrybowania mojego kanału, dzięki czemu zawsze będziesz miał dostęp do najnowszych nauczań. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej o tym, co jest wizją służby NationsOnFire, lub jeśli rodzi się w Twoim sercu pragnienie bycia naszym partnerem, chciałbyś wspierać nas w modlitwie bądź finansowo, to zapraszam Cię do linku w opisie tego filmu. Obserwuj moje media społecznościowe i pozostajmy w kontakcie. Trzymaj się!